Tomasz Gontarz, witam Państwa. Szczecin po raz drugi będzie gospodarzem finału regat The Tall Ship Races. Przypomnijmy, wcześniej w 2007 roku wielkie żaglowce odwiedziły nasze miasto, a wraz z nimi blisko 2 miliony turystów. Szacuje się, że w tym roku będzie ich o milion więcej. To wspaniała okazja do promocji miasta w świecie, ale też wyzwanie. Po niedawnym zamachu w Bostonie pojawiła się obawa, czy czarny scenariusz nie ziści się w Szczecinie. Między innymi o tym rozmawiałem z rzecznikiem Komendy Wojewódzkiej Policji w Szczecinie.
Oczywiście przy każdej imprezie masowej takie zagrożenia są brane pod uwagę i to jest sprawdzane. Natomiast jeżeli chodzi o zabezpieczenia, do całego zabezpieczenia całej imprezy, która odbędzie się tutaj na Wałach Chrobrego i w okolicach, codziennie będzie wychodziło ponad 800 policjantów do służby. Łącznie przez całą imprezę do służby wyjdzie prawie 8 tysięcy policjantów. Wejdą funkcjonariusze współdziałający, czyli funkcjonariusze ze Straży Granicznej, Żandarmerii Wojskowej, ze Straży Miejskiej, z Urzędu Morskiego, również ratownicy Wodnego Pogotowia. Tych służb zaangażowanych w zabezpieczenie tą imprezę jest naprawdę dużo. Zawsze podczas zabezpieczeń takich imprez też pojawiają się policjanci po cywilnemu. Osoby, które podejrzane pakunki przenoszą, są takie osoby zawsze sprawdzane, jeżeli istnieje jakiekolwiek podejrzenie.
Na jakie podejrzane zachowania powinni zwracać uczestnicy finału regat The Tall Ship Races?
Czyli przede wszystkim trzeba zwracać uwagę na osoby, które będą się przemieszczały, bo równie taka impreza, duży tłok, wielość ludzi, powoduje to, że na przykład kieszonkowcy pojawiają się w takich miejscach. Trzeba zwracać uwagę, co się wokół nas dzieje, kto wokół nas jest, dlaczego ten tłok się tworzy, żeby nie paść ofiarą jakiegoś przestępstwa.
W Szczecinie przygotowania do finału regat idą pełną parą. The Tall Ship Races to doroczne regaty wielkich żaglowców. Nieoficjalny początek miał miejsce w 1938 roku. Wtedy z inicjatywy kapitana Arnolda Schumburga w Sztokholmie spotkało się kilkanaście żaglowców. Ideą zlotu jest edukacja i wychowanie młodych ludzi pod żaglami na pokładach wielkich jednostek. Trasa regat wiedzie przez wiele państw do portu finałowego. W dniach od 3 do 6 sierpnia w Szczecinie przy Wałach Chrobrego będzie cumować ponad 100 największych i najpiękniejszych żaglowców świata. Odbędzie się także wiele imprez towarzyszących, m.in. gala SK Music Awards, transmitowana na antenie programu pierwszego Telewizji Polskiej. Podczas gali wystąpią także polscy wykonawcy oraz gościnnie gwiazda światowej sceny pop Nelly Furtado. Także będzie się działo. Ze Szczecina mówił Tomasz Gontarz.